Jak prawidłowo przygotować się do rozmowy kwalifikacyjnej? To pytanie zadaje sobie wiele kobiet, zwłaszcza tych, które przez dłuższy czas nie miały styczności z rynkiem pracy. Wejherowski Urząd Pracy wychodzi naprzeciw tym oczekiwaniom i zorganizował akcję Marzec na obcasach.
Chcemy, żeby te spotkania były miłe i żeby dotyczyły różnego rodzaju aspektów. Nie jest to tylko i wyłącznie jakby kształcenie tych osób, czy jakby wskazywanie im ofert pracy, które istnieją na rynku, tak? Chcemy je przygotować kompleksowo, czyli pokazujemy, jakie obecnie obowiązują trendy, jeżeli chodzi o ubiór, o prezencję, w jaki sposób przygotować się do rozmów kwalifikacyjnych, w jaki sposób napisać CV, wszystkie dokumenty aplikacyjne, ale również pokazujemy dobre praktyki. Pokazujemy panie, dajemy taką możliwość spotkania z osobami, którym się udało.
Poszukiwanie pracy niekiedy wiąże się ze stresem. Czy się uda, czy mam odpowiednie kwalifikacje? Setki pytań pojawia się przed tym najważniejszym spotkaniem, czyli rozmową kwalifikacyjną. To właśnie od niej zależy najwięcej. Ważne jest, co powiemy, jak się ubierzemy, jak będziemy zachowywać. Dlatego część spotkań zorganizowano z ekspertem od wizerunku.
Uczestniczki dzisiejszych warsztatów podczas spotkania dowiedziały się przede wszystkim, w jakich kolorach wyglądają dobrze, jakie kolory podkreślają ich typ urody. Dowiedziały się również, jak podkreślić własną sylwetkę, jak się wyszczuplić oraz zdradziłam też triki makijażowe, które łatwo wykorzystać w makijażu dziennym. Na rynku pracy bardzo ważne jest pierwsze wrażenie, jakie robimy, tak? To pierwsze wrażenie możemy uzyskać strojem, więc myślę, że takie świadome podejście do tego naszego wizerunku jest bardzo ważne, tak? Ta wiedza, którą tutaj przekazuję dzisiaj paniom, ona się przyda zarówno w życiu prywatnym, jak i w życiu zawodowym.
Równie istotna jest pewność siebie i wiara we własny sukces. Między innymi o tym rozmawiano z kolejną prowadzącą kobietą sukcesu.
Przede wszystkim swoje wykłady zaczynam od tego, że kobieta to jest siła i że w nas, w kobietach drzemią niespożyte pokłady energii, które powinnyśmy wykorzystywać dla siebie i dla innych.
Marzec na obcasach to akcja realizowana przez wiele instytucji pracy na Pomorzu. Jej głównym celem jest aktywizacja zawodowa kobiet, zarówno tych, które po raz pierwszy szukają pracy, jak i tych, które do pracy zamierzają wrócić po wielu latach.